W jednym z poprzednich filmików poruszałem temat zleceń stop loss oraz powody, dla których nie są one najlepszym rozwiązaniem. W przypadku opcji mamy możliwość kontroli ryzyka przy pomocy strategii z ograniczonym ryzykiem. Co jednak w sytuacji, gdy chcemy użyć strategii jak strangle czy straddle, które są strategiami o nieograniczonym ryzyku, czy jesteśmy skazani na to, co przyniesie rynek? W dzisiejszym filmiku pokażę, jak kontrolować ryzyko pozycji opcyjnych na platformie Trader Workstation. W poniższym przykładzie zakładamy, iż przez najbliższe kilka tygodni rynek będzie poruszał się w trendzie bocznym. Na ETF-ie IWM widzimy, że nastąpił spadek i zmienność jest podwyższona. Może to być dobra okazja do sprzedania straddla. Strategia straddle jest strategią neutralną rynkowo, stosowana w środowisku podwyższonej zmienności potrafi być bardzo zyskowna. Tworzymy ją, sprzedając opcję call i put at the money na tym samym strajku. Sprzedajemy opcję put i call na strajku 196. Za opcję call inkasujemy około 500 dolarów, za opcję put około 370. Potencjał zysku wynosi około 860 dolarów, jednak widzimy, że po obu stronach mamy nieograniczone ryzyko. O ile po stronie put jest ono ograniczone spadkiem ceny do zera, o tyle po stronie call w razie jakichś dużych wzrostów straty mogą być większe. Chcąc ograniczyć ryzyko, możemy dokupić opcję po obydwu stronach i przekształcić taką pozycję w wariant Iron Condora. Zobaczmy, co się stanie. Dokupujemy opcję put na strajku 190 oraz opcję call na strajku 202. Widzimy, że ryzyko zostało ograniczone na poziomie około 140 dolarów, ale potencjał zysku spadł niemal o połowę. Z 58 do 33% spadło prawdopodobieństwo zysku. Na porównaniu wykresów widzimy, że o ile straddle pozostaje w zysku przy cenie aktywa bazowego 190 dolarów, o tyle Iron Condor realizuje już wtedy maksymalną stratę. Chcąc zachować oryginalną szerokość straddla, a jednocześnie ograniczyć ryzyko, możemy zastosować zlecenie stop loss. Podstawową wersją stop lossa będzie zlecenie realizowane, gdy cena naszego straddla spadnie do zadanego poziomu. Załóżmy, że ustawiamy zlecenie na stracie około 1000 dolarów, czyli gdy cena naszego strangla sprzedanego za 860 dolarów wzrośnie do około 1860 dolarów. Oznacza to, że gdy strata na tej pozycji wyniesie około 1000 dolarów, pozycja zostanie zamknięta. Aby utworzyć takie zlecenie, klikamy prawym przyciskiem na naszej pozycji w portfolio. Wybieramy opcję Order Ticket. W otwartym oknie zlecenia w polu akcji wybieramy Sell. Order Type możemy wybrać Stop Limit.
Następnie wprowadzamy cenę zlecenia limit oraz cenę, która aktywuje to zlecenie. W obu ustawię cenę około 1000 dolarów niższą niż cena sprzedaży straddla. Oznacza to, że odkupimy go o 1000 dolarów drożej, realizując taką stratę. Następnie w polu Time in Force wybieramy GTC, czyli Good to Cancel. Takie zlecenie będzie aktywne do momentu wykonania bądź gdy sami je anulujemy. Tak wprowadzone zlecenie zatwierdzamy. Oczywiście możemy dyskutować, czy jest sens stosowania takiego zlecenia i czy nie lepiej trzymać ten poziom w głowie i mieć pewien margines błędu. Osobiście zamiast zlecenia stop loss wolę mieć kwotę stop lossa w głowie. Gdy w ciągu dnia zostanie osiągnięta, nie zamykam od razu pozycji, lecz czekam do następnego dnia. Gdy rynek potwierdzi taki spadek wartości na kolejnej sesji, zamykam pozycję. Często jest jednak tak, że po osiągnięciu takiego poziomu rynek zawraca i pozycja zyskuje na wartości. Nie ma w tym żadnej magii, lecz jest to efekt psychologii tłumu. Poziomy, na jakich ustawiamy stop lossy, nie są unikalne. Drugim i nieco lepszym rodzajem stop lossa jest zlecenie bazujące na cenie aktywa bazowego. W tym przypadku powinniśmy wyznaczyć jakiś poziom ceny aktywa bazowego, który będzie negował nasz scenariusz. Zlecenie ustawiamy tak, że gdy cena aktywa bazowego osiągnie zadany poziom, nasza pozycja zostanie zamknięta. Aby zastosować to zlecenie, powinniśmy wyznaczyć sobie jakiś poziom bądź poziomy, na których takie zlecenie zostanie aktywowane. Dla uproszczenia na wykresie naniosę sobie poziomy break-even otwartej pozycji straddle. Jak pamiętamy, było to 204 i 187 dolarów. Można oczywiście zastosować poziomy wsparcia i oporu z analizy technicznej, linię trendu itd. Na platformie Trader Workstation utworzę zlecenie, które aktywuje się, gdy cena IWM osiągnie lub przekroczy poziom 204 lub spadnie do poziomu 187 lub poniżej. Tak jak w poprzednim przypadku klikamy Order Ticket. W polu akcja wybieramy Sell, typ zlecenia wybieram Market. Tak jak poprzednio ustawiam zlecenie Good to Cancel. Następnie przechodzimy do zakładki Conditional. W polu warunków klikam Add, aby stworzyć pierwszy warunek. W oknie tworzenia warunku w polu Underlying wpisuję Add IWM. W polu Method możemy wybrać rodzaj ceny do aktywacji warunku, wybieram Mid Price. Operator pozostawiam większy lub równy. W polu cena wpisuję górny poziom 204. Klikam Finish, a następnie dodaję kolejny warunek. Postępuję podobnie. W tym przypadku zmienię tylko operator na mniejszy lub równy i ustawię cenę dolnego poziomu 187.
Po utworzeniu warunków na górny i dolny poziom zmienię operator logiczny z AND na OR. Oznacza to, że musi zostać spełniony jeden z tych warunków. Dwa nie mają sensu, bo cena nie może być w dwóch miejscach naraz. Wybieram podgląd zlecenia. Widzimy, że po spełnieniu jednego z dwóch warunków dotyczących poziomu ceny instrumentu IWM utworzone zostanie zlecenie typu market w celu zakupu dwóch opcji naszego strangla po cenie rynkowej. Zatwierdzam zlecenie. Podsumowując, wymieniłem cztery metody kontroli ryzyka, każda z nich ma swoje wady i zalety. Pierwsza to dokupienie opcji i przekształcenie pozycji w pozycję z ograniczonym ryzykiem. Zalety takiej metody to z góry zdefiniowane ryzyko, niewrażliwość na luki cenowe oraz możliwość przeczekania dużych spadków. Wady to zwiększenie prawdopodobieństwa realizacji straty w porównaniu ze strategią z nieograniczonym ryzykiem. Metoda druga to stop loss mentalny. Zaletą jego jest też to, że nie zwiększamy prawdopodobieństwa straty, zachowujemy elastyczność. Wady to wrażliwość na luki i nagłe gwałtowne spadki czy flash crashe oraz zależność od naszych emocji, co jest chyba największym problemem przy tej metodzie i nadaje się ona tylko dla zdyscyplinowanych traderów. Trzecią metodą to stop loss kwotowy na wartości pozycji. Z zalet to z góry ograniczone i zdefiniowane ryzyko oraz niezależność od naszych emocji. Wady to wrażliwość na luki cenowe, wrażliwość na nagłe zmiany zmienności, przykładowo wzrost zmienności może aktywować zlecenie stop loss nawet gdy cena pozostaje w zakresie punktów break-even. Czwarta metoda to stop loss na wartości instrumentu bazowego. Zalety takiego podejścia to możliwość zaimplementowania analizy technicznej, jak przebicie stref wsparcia i oporu, linii trendu itd., niewrażliwość na nagłe zmiany zmienności. Wady to wrażliwość na luki cenowe oraz to, że strata nie jest zdefiniowana i trudno przewidzieć, po jakiej cenie pozycja zostaje zamknięta. Tak jak to w życiu bywa, również w kontroli ryzyka pozycji opcyjnej nie ma jednej super metody, która wszystko za nas załatwi. Dla osób zaczynających przygodę z opcjami zdecydowanie najlepszą metodą będzie stosowanie strategii z ograniczonym ryzykiem. Następny w kolejce może być stop loss kwotowy na wartości pozycji. Stop loss na cenie instrumentu bazowego oraz stop loss mentalny powinien być stosowany przez bardziej doświadczonych traderów, w zależności od sytuacji można je również łączyć. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, aby miksować ze sobą wszystkie metody. Warto wiedzieć, co chcemy osiągnąć. Stosowanie strategii z ograniczonym ryzykiem nie zawsze musi być motywowane chęcią ograniczenia ryzyka na danym poziomie. Dobrym powodem do stosowania takich strategii jest ograniczenie wymagań marginu. Możemy wtedy zastosować bardzo szerokie spready, a ryzyko ograniczyć zleceniem stop loss.
Dajcie znać w komentarzach, jak Wy patrzycie na ryzyko i jaka metoda działa dla Was najlepiej. Zachęcam również do subskrybowania kanału i zapisania się na newsletter na stronie bloga tradingopcjami.pl.